Hej, jako że pytałyście się o to, jak też zrobić takie klasyczne świeczki, no to dzisiaj właśnie poradnik o tym, jak zrobić taką klasyczną, najprostszą świecę. Ja akurat mam w kształcie stożka, ale można kupić też foremki w innym kształcie, jaki chcielibyście przygotować.
Na samym początku do rondelka wrzucam wosk. To mogą być po prostu fragmenty starych, niewypalonych do końca świeczek. I to wszystko topię. Uważajcie, by nie podgrzać za mocno masy, bo będzie Wam po prostu strzelać. Do tego dodaję barwnik, a także zapach i to wszystko dokładnie mieszam. Do formy za pomocą sznurka i taśmy klejącej przymocowuję knot, tak aby był po środku. Obcinam go, żeby był na równi, żeby nie był za długi. I następnie wlewam odrobinę tej masy z rondla. To wszystko po to, żeby zasklepić dół tej formy. Gdybyście wylali od razu całość, to mogłoby wypłynąć, no i świeczka by nie była tam, gdzie powinna. Więc wlewam, chwilę dosłownie czekam, to dosyć szybko zastyga, a następnie wlewam całą resztę i odstawiam, aby świeca zastygła. Musicie pamiętać, że przy tego rodzaju świecach to wszystko się tak delikatnie jakby zapada, zostaje taki lejek w tej świecy, dlatego warto, aby to był dół świecy. Możecie to oczywiście potem uzupełnić, no i wypełnić ten lej. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podoba, no i że z niego skorzystacie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.